Mati, pokazać ci dobry tekst, yy, sposób na podryw?
No dawaj. Jesteśmy na Wielimie. Ech, więc jak oceniacie to miejsce?
Jest piękne, gdyby nie ta brudna woda.
Cudowne. Uśmiechnij się, Kacper.
Hmm. No ta woda jest bardzo zanieczyszczona.
Nie no, gówno. Pamiętam, jak tu kiedyś ryby wypływały do góry brzuchami. Pamiętasz te czasy?
No.
Czemu to, czemu to się rusza?
Opa.
No bo nie, no bo nie ma bojek.
Yy... Zobacz, to się trzyma na tych. Te, te słupy są wbite w ziemię.
No.
To jakoś jest, nie wiem, nie, nie wiem jak, ale jakoś jest przyczepione.
Betonem na dole.
Betonem.
Betonem, o. To...
Ty, tu mam bezoręcz.
No mówię ci, że tu lepiej chodzi. A ja mam trzy G, ale <laughs> chodzi.
Dobra. Idziemy na huśtawkę.
Tak.
Dobrze. Więc ze mną są, przedstawcie się.
Halo!
Siema, siema.
Hello.
Halo, gdzie ty jesteś?
Nikt się nie przedstawił.
Halo!
Jeszcze raz chyba musisz.
No niestety.
Kacper, masz, miałeś się przedstawić.
A.
Od nowa.
Ign- ig- ignorancja wielka to była.
Od nowa.
Przepraszam. Cześć, jestem Kacper.
Siema, jestem Paweł.
Czy jestem Krystian Małpika Ładyk?
Halo.
<laughs> Jakby ktoś się pytał, gdzie jesteśmy, jesteśmy tutaj. Gmina Szczecinek zaprasza. I ogólnie ten vlog pojawia się taki jako przedwakacyjny, ponieważ jesteśmy e, koło Gwdy Wielkiej przy jeziorze Wielimie. Ten piasek jest uciążliwy. No dobrze, to może kiedyś pojedziemy nad morze.
Może pojedziemy nad morze.
To ma sens. Albo Koszalin, a nie, Koszalin.
Koszalin nie jest nad morzem chyba.
Ja myślę, Matej, że pojedziemy do Kołobrzegu.
O.
No Kołobrzeg to byłby fajny.
Kołobrzeg, no.
Może nawet na wakacje. Tak na jeden dzień około.
Fajne dziewczynki.
Szybkie samochody.
Nie, to szybkie kobiety, ładne samochody.
Ja się
Duża.
Mati, nie siadasz z nami? Na ławeczkach?
w sumie, w sumie mogę.
Po pooglądać piękne krajobrazy?
Cudze chwalicie, swego nie znacie.
Ale bujamy się.
Co? Ja? Ja mam benzynę. jeden osiem mam. A, a ten ma Kowron ma jeden sześć.
Ręka lepiej się na
Ale się bujamy.
No ale ja mam wolność ssaka, to u mnie trzy tysiące minimum, żeby w ogóle zaczął wstawać.
<laughs> Upi.
No.
Dobra. Tak, więc...
Ale zabawa!
Ale bym
<laughs>
Ale zabawa.
Jupika, abym się Jupika napił.
Co?
Jupika bym się napił.
A ja bym się napił harnasia z lodą herbatą.
Dobra. Uwaga i zaraz wyskoczę, czekajcie.
Dawaj.
Mati, nie skacz, proszę.
Życie ma sens.
Nie rób nam tego.
<laughs> Czekaj.
Życie ma sens.
Ach, kaskader.
Dobra.
No.
A tutaj teraz Mati będzie miał sesję zdjęciową.
Na Instagrama.
Co będzie miał? Na Instagrama sesja zdjęciowa.
Ale piękne.
Ale poza. Mhm.
Dobra, patrz.
Żadne się nie oprze.
Tylko czy słońce nie oślepia.
Taka zamyślona.
Właśnie wyszła idealnie. No zobacz.
Uuu.
Idealna poza.
Patrz, Kasper Fotomeister.
To to może być jakaś...
Mhm, ale będą laseczki przyciągać. Jak magnes.
Jak magnes.
Albo czekaj, albo może być tak.
Mhm.
Dobra, dawaj teraz, dawaj teraz.
O!
O tak, zwycięzca. Łapie słońce.
Czekaj. Czekaj, jeszcze zrobię tak. Ale jest świetne. Pa.
Fotograf Kacper.
Ależ piękny wieczór.
A my na kogoś czekamy, tak?
Tak.
Na kolegę naszego.
Dokładnie.
Okej, jak myślicie, za ile będzie?
Ma...
dziesięć minut, pięć.
Ile obstawiacie?
dziesięć minut.
dziesięć minut.
Godzina.
Ja obstawiam dwanaście minut.
Nie, bez przesady. Dzisiaj tylko chill. Nie chcę nikogo.
To się nazywa odludzie.
No, tam masz tubylców. Mogą cię zabić.
No, tam są tubylcy. Mogą nas zabić. No i tu jest po prostu tak jakoś pusto, bym tak powiedział. Tak, jesteście wy, więc... E, co, co proponujecie?
Nie jest pusto. Na razie Skowrona, tylko...
Co to jest?
Czekam na Matiego.
Matisko...
Tak, czekamy na Matiego, na drugiego.
Wiesz, że Białas nagrał o nim piosenkę?
Kto?
Białas.
O kim?
O Skowronie. Tam jest, jest piosenka Grillu Skowrona.
Ja jeszcze go nie za bardzo słucham, ale sobie obczaję.
To jest Grillu Skowrona, matka kręci z drona. Pokażę ci dobry tekst na podryw?
No.
Patrz.
Dobry sposób.
Podchodzisz tak do Niuni?
To trzeba nagrać, trzeba nagrać.
Mati, pokazać ci dobry tekst, yy, sposób na podryw?
No dawaj.
Dobrze, patrz.